Chyba na osiem próbujemy.
Mielony z jajem huge. Zapraszamy widzowie do oglądania. A, jest troszkę.
Opa!
Rudi.workout, co myślisz o przeszkodzącej historii?
Pokażę wam side effect of mie mielone z jajem. Słuchawki zaaplikowane. Cięższy element, tak zwany wyjście do wejścia.
Pierwszy element, wejście do wyjścia. Wejście do wyjścia.
Nie no, easy, zobacz. Kurno, ja tak nie zrobię nawet.
Masz, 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 masz. Ale ból.
Przedramię mi pękło.
O człowiek. O, ale bary tu. Jo, pierdolę, trzymaj tak. <laughs> Gość. Mielony z jajem huge. Ocenka?
Wypadła mi miednica chyba. Z panewki.
Miednica?
Ale kurwa, jaka lekkość.
No lekkość jest niesamowita.
Jest lekkość.
Halo. Ej, Mercedes, record video.
Dlaczego? Co robi pan prezes teraz?
E, M R, ten, leżanka, front lever. Czy wyjdzie?
Przodem.
Pewnie nie, ale jak nie wyjdzie, pies to jebał.
Babocz. No kurna. I handstand.
L-sit, zapraszamy widzowie do oglądania.
Codziennie.
E, jak to jest z kreatyną? pięć gram dziennie, codziennie.
dwieście pięćdziesiąt gram mielonego przynajmniej na śniadanie.
dwieście pięćdziesiąt gram mielonego, dwa jaja, jedna tortilla duża. Chyba że macie te proteinowe, to dwie małe. I wychodzi wam tak mniej więcej sześćset kalorii. No i potem jest huge trening. Czujecie lekkość.
Lekkie mielone, lekki trening.
Wyglądacie, wyglądacie jak no terminatorzy, no co, co mamy oszukiwać.
Poleżany. Ja, P D, zobacz, zobacz co on robi. Trzyma, nie puszcza, puścił jednak. Skurwibon.
To jest dobry moment, żeby przejść na ciężary. Także niesamowite przejście. Ta seria wstępna, typu lekko rozgrzewkowa. Nie umiem liczyć. Nie wiem, na ile zrobiłem. Chyba na dychę.
Na piątkę z plusem, elegancko.
Spoko, spoko. Chyba na osiem próbujemy. Nightcore, how do you do? Na klatce. Stara szkoła, widzowie. Tak się robi, a nie jakieś tam chyba książkowe. Nieoptymalne.
Approve. Według mnie, uff, <laughs> ulala.
Ulala. Ulala. Uuu. Stół, ale proszę zobaczyć.
Zobacz tu.
Hop.
Zero szarpania, ładny, jednostajny, płynny ruch.
I następny.
Bez wątpienia zawodnik ćwiczył technikę na mniejszym ciężarze.
Tak się robi, tak się robi siłę. Widzowie, trzeba szarpnąć. Kurwa. Za głowę wyrzucanie hantla. Opa.
Góra. Machnij.
O ty kurde. Startujemy w N B F-ie chyba, co? Za rok. Widzowie, co myślicie? Docina i w N B F. pięćdziesiąt lajków, rozmyślę to. Ja bym tak dociąć tak konkret.
Karurka. Przemyślimy to. Opa.
Ale wyłączyło.
Disconnected. Także tak to wygląda. czterdzieści gram płatków owsianych, dwieście mleka, banan, dżem, peanut butter i granola. Wszystko ma sześćset kalorii, czterdzieści białka, dwadzieścia pięć tłuszczy i sześćdziesiąt węgli. Przemocne w ciul. Jeśli wytrwałeś do końca, zostaw like, komentarz, subskrybera i pozdro.